Wielkimi krokami zbliża się Prima Aprilis, czyli święto niewybrednego humoru i najbardziej suchych żartów na świecie, w które zresztą w większości wypadków i tak nikt nie uwierzy. Bez obaw jednak to nie ja będę dzisiaj żartował, a mądre techowe głowy, które na różne sposoby próbowały przechytrzyć konsumentów swoimi pomysłami na zrobienie ciekawego psikusa. Cześć, ja jestem Czuk, a przed wami lista najlepszych i najbardziej kreatywnych dowcipów na pierwszego kwietnia. Czy kiedykolwiek zdawaliście sobie sprawę z tego, że cały YouTube to tak naprawdę jeden wielki konkurs na najlepszy film na świecie? trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku na łamach oficjalnego kanału tej platformy umieszczono wszak szokującą wiadomość, w której Tim Liston, pełniący funkcję dyrektora do spraw współzawodnictwa, ogłosił, że jeszcze tego samego dnia o północy możliwość umieszczania kolejnych materiałów zostanie całkowicie zablokowana, a wszystko, co do tej pory zostało umieszczone w serwisie, weźmie udział w zawodach. Dodatkowo wszystkie filmy opublikowane na YouTubie od momentu jego powstania w dwa tysiące piątym roku tamtego wieczora miały zostać permanentnie usunięte, natomiast nad procesem ich oceniania miało pracować blisko trzydzieści tysięcy skrupulatnie wyselekcjonowanych specjalistów. Ostateczny werdykt miał zaś zostać ogłoszony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to YouTube zostałby uruchomiony ponownie tylko po to, żeby wyświetlać ten jeden jedyny zwycięski materiał. Szczęśliwy czempion zaś, poza oczywiście niezwykłym wyróżnieniem, miał za to otrzymać dodatkowo zupełnie nową M P trzy z możliwością przypięcia jej do rękawa oraz pięćset dolarów stypendium na następne wiekopomne dzieło. Pomimo tego, iż sam pomysł na ten genialny dowcip był całkowicie kuriozalny i trudny do uwierzenia, warto odnotować, że część z internautów przynajmniej przez chwilę dało się na niego nabrać, chociażby ze względu na oficjalny i bardzo poważny ton całego przedsięwzięcia. Nie ulega żadnej wątpliwości, że nasi zwierzęcy najlepsi przyjaciele, podobnie zresztą jak i my, zasługują wyłącznie na technologię najwyższej jakości. O tym samym pomyślał również Amazon, który w Prima Aprilis dwa tysiące siedemnastego roku ogłosił powstanie Petlexy, a więc inteligentnego głośnika, z którym ukochani pupile mogli się komunikować poprzez wyszczekanie lub też wymiauczenie konkretnej komendy i w ten sposób przykładowo policzyć swoje kroki, zamówić jedzenie albo też uruchomić automatyczny system do wystrzeliwania zabawkowej piłeczki.
Okay. Reordering a picture frame.
Pozostając jeszcze w klimacie zwierzaków, a także języków obcych, warto również odnotować całkiem ciekawy prank od twórców sympatycznej zielonej sowy. Duolingo Push, bo właśnie tak miała się nazywać rewolucyjna funkcja wspierająca naukę kolejnych zagranicznych słówek i wyrażeń, angażowała swoich użytkowników w bardzo specyficzny sposób, ponieważ jeśli ci tylko spróbowaliby zapomnieć o codziennym językowym treningu, maskotka Duo przychodziła do nich osobiście, żeby im o tym przypomnieć. Jeśli użytkownik zatem wykazywał się ignorancją wstępnych ostrzeżeń o braku aktywności wysyłanych przez aplikację, ogromna zielona sowa pojawiała się bezpośrednio w jego otoczeniu i to niezależnie od tego, czy ten aktualnie ćwiczył, pracował lub też spotykał się ze znajomymi, obarczając go pasywną agresją, rozczarowanym spojrzeniem lub też wspierającym zachowaniem. Żart ten był oczywiście odpowiedzią producenta apki na liczne skargi użytkowników dotyczące nachalnych powiadomień programu i trzeba przyznać, że był to całkiem fajny i pozytywny przejaw autoironii firmy.
Okay. I'm doing it.
Okolice świąt wielkanocnych dwa tysiące dziesiątego roku przyniosły fanom Apple pozornie fantastyczną niespodziankę w postaci nowo zapowiedzianej konsoli do gier wideo o nazwie iPlay. Jako że gigant z Cupertino próbował już kiedyś podbić świat gamingu swoim nieudanym Pippinem, w pierwszych chwilach po obwieszczeniu zbliżającego się nowego sprzętu do grania z logotypem nadgryzionego jabłka w nikim nie wzbudzało to jeszcze większych wątpliwości. Wystarczyło już jednak otworzyć przygotowany z tej okazji przez serwis I G N specjalny materiał wideo, żeby stało się jasne, że ktoś tu najwyraźniej robi sobie jaja. Tytułami startowymi konsolki miały być wszak wyłącznie gry serii Angry Birds, w tym chyba najbardziej znany z całego cyklu crossover z marką Szybcy i Wściekli, a jej prezenterzy z sarkastycznym zacięciem mówili o najważniejszych i najbardziej wyczekiwanych przez graczy zaletach produktu, takich jak sterowanie za pomocą ruchu czy technologia trzy D. Z rozbrajającą szczerością stwierdzono również, że wszystkie feature'y iPlay już dawno dostępne były w innych produktach Apple, ale to nieważne, bo jak mawiał slogan przewodni, to po prostu miało sens. Niekończąca się karuzela śmiechu zapewne ruszyła też na grubo w siedzibie Sony, kiedy ktoś wymyślił specjalny zestaw kontrolerów służących wyłącznie do obsługi podwodnych etapów w grach wideo. PlayStation Flow, bo właśnie tak nazywało się to cudo, przynajmniej na papierze brzmiało całkiem obiecująco i wcale bym się nie zdziwił, gdyby coś takiego powstało w przyszłości, wypełniając niszę wśród sympatyków pływania. Oto bowiem na pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku sympatyczna pani z sekcji PlayStation Wet przekonywała, że spółka nieustannie dąży do zapewnienia swoim fanom jak najgłębszych doznań w kwestii realistycznych interakcji, a do powstania samego projektu zachęciły ją niesamowicie wyglądające sekcje pływane takich hiciorów jak The Last of Us i pochodne. Specjalny kontroler w postaci fikuśnych gogli pływackich, kilku opasek najeżonych elektroniką oraz dostęp do pobliskiego akwenu wodnego miały zatem zapewnić niespotykane dotąd wrażenia z rozgrywki na konsoli PlayStation cztery streamowane bezpośrednio do zakładanego headsetu. Działanie sprzętu było wręcz banalnie proste. Kiedy ogrywając dany tytuł zbliżała się sekcja pływana, wystarczyło synchronizować Flow z P S cztery, zabrać ze sobą opaski i udać się na najbliższą pływalnię, by dosłownie wskoczyć do świata całkowicie rewolucyjnej immersji.
Smartfon to doprawdy fascynujący wynalazek, który wspiera nas w bieżących czynnościach życia codziennego, wypierając tym samym takie urządzenia jak aparaty fotograficzne czy karty płatnicze. Choć płacenie telefonem to bardzo wygodna opcja, chyba nigdy nie pomyślałbym, że za jego pomocą mógłbym wydrukować fizyczne banknoty, korzystając w tym celu ze specjalnie zaprojektowanej i dedykowanej aplikacji. Nie zmienia to jednak faktu, że dokładnie taka rewelacja pojawiła się na oficjalnym koncie PayPal U K na Twitterze w dwa tysiące osiemnastym roku i choć oczywiście nikt nie wziął jej, przynajmniej mam nadzieję, na poważnie, tak sam post stał się prawdziwym viralem, rozbawiając użytkowników obecnego Xa oraz przy okazji pozwalając na przypomnienie się dość przykurzonemu przedsiębiorstwu. Pozostając w temacie absurdalnych koncepcji, nie można również zapominać o wysoce zaawansowanym technologicznie smart napoju Google Gulp, który posiadając na końcu butelki specjalny ustnik wyposażony w skaner ludzkiego D N A, miał gromadzić aż do trzech gigabajtów danych na temat genetyki jego właściciela i wraz z pomocą patentu Autodrink na bieżąco dobierać do koktajlów stymulujące ludzki mózg elektrolityczne neuroprzekaźniki, które wpływały na optymalizację jego kory mózgowej. Niesamowity drink zaprezentowano w dwa tysiące piątym roku i miał on być dostępny w czterech niesamowitych, ale przede wszystkim niskich w zawartość węglowodanów smakach. Amerykański gigant kiedyś praktycznie co roku lubił zresztą zaskakiwać swoich fanów kolejnymi ciekawymi eventami na pierwszego kwietnia. Jednym z nich był żart w postaci Pokemon Challenge z dwa tysiące czternastego roku, który wykorzystując aplikację Google Maps zainstalowaną na iPhone'ie lub Androidzie, miał zachęcać swoich użytkowników do wyjścia z domu i przemierzania okolicy celem pozyskania sympatycznych stworków, stając się tym samym najlepszym trenerem Pokémon na świecie. W nagrodę zaś za włożony w to przedsięwzięcie wysiłek zwycięzca miał otrzymać ofertę pracy oraz jedyny w swoim rodzaju certyfikat, a najśmieszniejsze w tym wszystkim było to, że zabawny pomysł na dowcip przerodził się w autentyczną ideę, ponieważ już chwilę później został przechwycony przez Nintendo, które z kolei w dwa tysiące szesnastym roku wystartowało z opierającym się na niemal identycznych zasadach Pokémon Go. Samo Google Maps wykorzystano zresztą co najmniej kilka razy na przestrzeni kolejnych lat, na przykład przy okazji dwa tysiące dziewiętnastego roku w serwisie uruchomiono możliwość zagrania w specjalną wersję węża poruszającego się po różnych miastach pokroju Sydney, Tokio, Londynu i tak dalej. Niestety pandemia koronawirusa spowodowała, że dumna tradycja kolejnych żartów została zaprzestana, ale za to w sympatyczną gierkę można pograć po dziś dzień. Na sam koniec warto dodać, że również polskie firmy pozwoliły sobie na odrobinę humoru w dziedzinie technologii, jednak były to raczej drobiazgi, a nie żadne większe akcje. Na wyróżnienie zasługuje tu chociażby polski producent smartfonów i telefonów komórkowych MyPhone, który pięć lat temu ogłosił na Facebooku, że ze względu na przepisy RODO zmuszony został wycofać usługę Face I D, dopuszczając od tego momentu jedynie identyfikację użytkownika na podstawie tyłu jego głowy, uroczo nazwanej od teraz Head I D. X COM z kolei jeszcze tego samego dnia przedstawił Game Ink, czyli pierwszą na świecie drukarkę gamingową. Z pozostałych ciekawostek, niekoniecznie już polskich, o których warto chociażby napomknąć, były jeszcze słuchawki dla miłośników zupek błyskawicznych od HyperX, wirtualny doktor O L X, który weryfikował chore córki podczas negocjacji zakupowych, gamingowe aparaty fotograficzne od M S I, telefon z pięćdziesięcioma obiektywami, łazienki dla graczy i wiele, wiele innych, którymi sprytni marketingowcy co rusz próbowali zwrócić na siebie swoją uwagę podczas tego jakże wyjątkowego dnia. A jako że ma być śmiesznie i zabawnie, to ja opowiem wam jakiś żarcik. Wiecie, co robią lekarze w kuchni? Leczo. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, mokrego jajka i smacznego dyngusa. Na razie.